Mamy za sobą pierwsze sesje lipca, choć trudno mówić o tym, jakie będą ostatecznie efekty. Czy popyt zdoła doprowadzić do zaliczenia nowych rekordów, czy jednak podaż zastopuje próby odbicia, ale tu też nie chodzi tylko o powstrzymanie byków z perspektywy warszawskiego indeksu giełdowego. Witaj, Michał Bednarz z M B I G kropka P L z tej strony. Dziś omówię trzy sektory, które nie są w takiej samej sytuacji. Ten dzisiejszy materiał będzie takim wstępem dla wideocyklu Mój plan inwestycyjny na lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zacznijmy od sektora bankowego. Drugi kwartał okazał się burzliwym okresem, choć dało się zaliczyć nowe rekordy, nie tylko tegoroczne. Po czerwcowej świecy z dolnym cieniem i białym korpusem popyt na pierwszy rzut oka ma lokalnie przewagę. Pytanie, czy byki potwierdzą ją, wybijając szczyt nie tylko cieniem górnym jak wcześniej. Warto pamiętać, że od pół roku R S I jest przegrzane, choć póki co spotkało się to tylko z chwilowymi cofnięciami kursu, nawet jeśli gwałtownymi jak na początku kwietnia. Górka ubiegłoroczna plus minus czternaście tysięcy punktów nadal jest formalnie wsparciem numer jeden. Oporów wyżej brakuje, bo kurs nigdy wyżej nie był. Na razie trudno mówić o problemach w związku z zaskakującą obniżką stóp procentowych przez Radę Polityki Pieniężnej, ale czy kurs ma z tego powodu łatwiej? Sektor energetyczny. Tu popyt dominował w zasadzie bezwzględnie, jeszcze bardziej niż w pierwszym kwartale. Można powiedzieć, byki nadrabiały pewne zaległości z tytułu tego kilkuletniego okresu konsolidacyjnego, szerokiego, na pewno długiego, choć początek lipca jest bardziej stonowany, nie tak dynamiczny, trochę zmienny, więc kursowi jeszcze brakuje trochę do szczytu z dwa tysiące piętnastego roku. Ale inne opory, w tym upierdliwe od kilku lat plus minus trzy tysiące punktów, czy nawet szczyt z dwa tysiące siedemnastego roku były tym razem dość gładko przebijane. Tylko że R S I jest przegrzane, więc pytanie, czy tutaj zaszkodzi korekta na pewne wychłodzenie, ostudzenie rozgrzanych głów pod kątem późniejszego dodatkowego wzrostu, nie tylko na szczyty z dwa tysiące piętnastego roku. Podaż może wykorzystać pewną euforyczność. Sektor energetyczny wydaje się taki nietykalny, można powiedzieć. Hura optymistyczny, tylko póki co brak konkretnego sygnału innego niż na przykład R S I. Sektor odzieżowy w drugim kwartale wyróżniał się słabością na tle innych. Ja już nie mówię o takich sektorach jak energetyka, gdzie tam bezwzględnie popyt dominował. Tu było akurat na odwrót. Tu było zmarnowanie efektu pierwszego kwartału, zmarnowanie przebicia D S A B jest równe C D i nowy szczyt formalnie został zaliczony w maju. Jest tutaj jakiś opór. T D już wypada, bo jest przebite z obu stron. Też mamy takie zaprzeczenia w postaci jakichś cieni górnych czy dolnych. Czerwiec na pierwszy rzut oka wygląda popytowo. Jest jakąś fazą osłabienia, bo wydawało się, że po maju czy spadku kwietniowym podaż powinna gładko docisnąć i dopchnąć kurs do wsparcia z okolic dziesięciu tysięcy punktów. Lipiec jest na razie dość stonowany, chociaż lekko zmarnowany atak popytu, więc podaż musi po prostu docisnąć najpierw kurs do tego wsparcia, no sukcesem będzie jego przebicie, a popyt musi tutaj wykorzystać, że ten czerwiec nie jest przypadkowy i nastąpi ponowne uderzenie na tym razem górki tegoroczne z wiosny. Górka tegoroczna to jest okolice plus minus trzynaście dwieście osiemdziesiąt punktów. Tu omówiłem tylko trzy indeksy sektorowe. W tym tygodniu na blogu w wersji tekstowo-obrazkowej pokażę również sytuację na innych. Dla niejednego sektora drugi kwartał to pewna udręka, choć były i takie, które mogą zaliczyć w ogóle pierwsze półrocze do świetnych, zwłaszcza patrząc na tle tego, co pokazywały wcześniej. Warto pamiętać, że niestety nie da się inwestować w sektory, trzeba już rozpatrzyć się za konkretnymi walorami. Ja póki co mam w portfelu jedenaście spółek i cztery E T F z G P W na wzrost. A czy planuję jeszcze jakieś zakupy? W mijającym tygodniu udostępniłem pełną aktualizację mojej listy kandydatów do portfela w wersji lipcowej. Pojawił się jeden zupełnie nowy kandydat. Nie muszę oczywiście zakupić wszystkich walorów, a może i w przyszłości pojawią się nowi kandydaci. Chciałem Cię dziś zaprosić do obejrzenia fragmentu planu, to jest dwóch wideo, które będą dostępne tylko do końca czwartku, dziesiątego lipca. Wideo numer dwa omówię po jednym kandydacie z WIG dwadzieścia, M WIG czterdzieści i S WIG osiemdziesiąt pod kątem jakichś kryteriów, takiej wstępnej oceny, podstaw fundamentalnych, wypłacanych dywidend, czego potrzebuję do zakupów i potencjalnych celów do osiągnięcia. Wideo numer trzy to będzie taka krótka aktualizacja sytuacji na wykresie długoterminowym kandydatów omówionych na czerwiec i będę mieć także niespodziankę dla czytelników mojego bloga. Jeśli jesteś abonentem mojego serwisu, no to nie musisz tego materiału oglądać dalej, gdyż i tak masz pełną wersję planu do wglądu. Jeśli jesteś czytelnikiem mojego bloga, to powinieneś już dostać powiadomienie o dostępie do tych dwóch wideo. A jeśli nie jesteś jeszcze czytelnikiem mojego bloga, to wejdź na przykład na stronę główną M B I G, zjedź na sam dół, zapisz się na blogowy newsletter, potwierdź zapis, a otrzymasz w wiadomości powitalnej po jakiejś minutce link do strefy blogowicza i tam wejściówkę bezpłatną do specjalnej stronki z dwoma dodatkowymi wideo i obiecaną niespodzianką. Dziękuję za subskrypcję kanału, łapki w górę, zapraszam do obejrzenia dodatkowych materiałów. Trzymaj się, pozdrawiam i do zobaczenia.